Pogodę oczywiście, nie o miasto.
Ale chodzi tak, absolutnie o pogodę. Proszę tutaj, bo jest taki konflikt Kraków-Warszawa.
Tak?
<laughs> Niepisany albo czasem nawet otwarty. No ale dobrze, Zakopane rzeczywiście niezbyt apetyczne, jeśli chodzi o pogodę. Klaudia Kroczek już teraz z Państwem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to dzieci w Zakopanem tak mają taki rok szkolny, początek roku szkolnego. Ja tak zawsze kojarzę, nie wiem jak u was było, że pierwszego września, drugi to zazwyczaj taka chlapa i z tych kostiumów kąpielowych trzeba było nagle zakładać jakieś jesienne jesionki.
Mhm.
<laughs>
Pogoda płacze, bo i niektórzy płaczą, że muszą wrócić do szkoły.
Tak, ale z nową energią i z ładną pogodą chyba w większości kraju.
Ja to pamiętam tylko słonecznie zazwyczaj. Nie wiem jak ty, kro, kroczka, <laughs> kroczka po koleżeńsku.
O, a skąd jesteś? <laughs> A skąd jesteś, Patka?
Ja jestem z Piły, więc koło Poznania Wielkopolskie, sto kilometrów od Poznania, tamte tereny.
No.
I tak jakoś zazwyczaj wydaje mi się, że było słonecznie i, i to był pozytywny dzień powrotu do szkoły. Ja lubiłam. Może dlatego, że to była też szkoła sportowa, to dlatego. <laughs>
Na pewno.
Nowe przybory szkolne, nowe piórniki.
Tak, no ja jestem z Rzeszowa i tam trochę chmur jednak na niebie zawsze było.
To...
Tak samo jak dzisiaj też w Zakopanem, taka niepewna ta pogoda. Ale o dziwo, no będzie dzisiaj naprawdę ładnie. I to nie tylko dzisiaj, ale nie wiem, czy wy już, Patrycja pewnie tak, Karolina, czy sprawdzałaś od rana prognozę pogody?
Tak, sprawdzałam, bo bardzo mnie zainteresowały te nagłówki, że lato nie powiedziało ostatniego słowa.
No właśnie. No właśnie, dokładnie, no w weekend trzydzieści dwa stopnie.
To jeszcze można nad jezioro jakieś wyskoczyć.
Dokładnie. Do tego będziemy zachęcać, żeby w tym tygodniu korzystać ze słońca, bo będzie go bardzo, bardzo dużo. Już dzisiaj rozpoczyna się ta słoneczna aura. W takim razie przebrnęliśmy przez miasta dzisiaj, no od Zakopanego przez Kraków do Warszawy, która już powoli wygląda całkiem dobrze. Oczywiście chodzi o pogodę. Bo jeszcze godzinę temu, jak sprawdzaliśmy, to faktycznie tych chmur na niebie było całkiem sporo. A teraz już Warszawa z takimi przejaśnieniami, nawet większymi. Sprawdźmy zatem, co się dzisiaj będzie działo w Polsce. No bo pogoda będzie kształtować się całkiem, całkiem dobrze. A to wszystko za sprawą układu wysokiego ciśnienia, który znajdzie się dzisiaj nad Polską południowo-zachodnią i spowoduje, że niewiele chmur na niebie się pojawi, a jeżeli się pojawią, to za sprawą układów niskiego ciśnienia, frontów atmosferycznych, które będą nam podsyłać te chmury, ale może przelotny deszcz w Zakopanem popada. Może. Także naprawdę dzisiaj całkiem ładna pogoda. I zamiana stron, tak można powiedzieć. Na północy kontynentu zazwyczaj deszczowo i pochmurno, a dzisiaj tak będzie na południu kontynentu. W tych najcieplejszych stolicach może pojawić się deszcz, a najcieplejszą stolicą będzie Rzym, tam trzydzieści trzy stopnie, najchłodniej w Helsinkach dziewiętnaście. W tym momencie bardzo pogodnie w południowo-wschodniej części kraju, bardzo pogodnie wzdłuż linii Odry. Trochę więcej chmur na Śląsku, ziemi łódzkiej, na Warmii, w rejonie Zatoki Gdańskiej, ale generalnie jest przyjemnie, a temperatura wynosi od dwunastu do osiemnastu stopni, a po południu od osiemnastu do dwudziestu pięciu. I tam, gdzie najchłodniej, tam może popadać deszcz, czyli właśnie na Podhalu. Poza tym Raczej dominować będzie słońce, a wiatr będzie słaby i umiarkowany. No to zerknijmy w takim razie na prognozę długoterminową i sprawdźmy, do kiedy te upały z nami pozostaną. Całkiem dobrze nam się to lato przeciągnęło, no bo nawet do trzynastego, dwunastego września taka wysoka temperatura, a w weekend nie dość, że trzydzieści, to jeszcze trzydzieści dwa stopnie. Następnie spadek temperatury, faktycznie tutaj dosyć gwałtownie wejdziemy w ten jesienny okres, ale nadal nie będzie źle. dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni, kiedy jeszcze pojawi się słońce, to w ogóle powinno być całkiem przyjemnie. Warunki dla kierowców dzisiaj dobre. Na południu uważajmy, bo może przelotnie popadać, ale warunki biometeo dzisiaj korzystne w całym kraju. Temperatura odczuwalna będzie raczej taka jak na termometrach. I wisienka na torcie, czyli raport smogowy dzisiaj od rana wygląda bardzo, bardzo dobrze. Ja dzisiaj jeszcze z Państwem się widzę, także zapraszam na kolejną prognozę pogody. Opowiemy sobie o tym, co jutro na przykład, co w nocy. Poszykuje się całkiem piękna noc, bezchmurna. Także przyjemne dni przed nami. Do zobaczenia.
Kolejne obrazki jak z filmu o apokalipsie. Z nami Klaudia Kroczek, dzień dobry.
Dzień dobry.
No nad polskim morzem znacznie spokojniej, choć nie słonecznie. Wiatr widać po falach, że jest w Chłopach, jak zawsze zresztą nudno i pięknie. <laughs> To jest, jest coś zdecydowanie w tej miejscowości, ale mm. dziś początek roku szkolnego. Już co nieco zdradziłaś, że w wielu częściach kraju będzie piękny i słoneczny. A jaki będzie ten pierwszy weekend?
O, piękniejszy niż dzisiaj.
No to i są same dobre informacje, także do nauki, <laughs> a w weekend nad jezioro.
Tak, nie ma się nad czym zastanawiać i wybierać, gdzie tu pojechać, bo gdzie byśmy nie pojechali, tam będzie piękna pogoda, zarówno nad morzem, jak i w górach. I temperatura w całym kraju dosyć przyjemna, gdzieś tam tak się rozłoży ładnie ta temperatura po całej Polsce od, nie wiem, dwudziestu ośmiu do trzydziestu. No to aż przyjemnie po prostu skorzystać.
Lato.
No lato wróciło, no jak długo zobaczymy, ale dobre informacje mam. No więc już w takim razie zapraszam, przekazuję co i jak dokładnie.
Czekamy.
Robimy sobie taki teraz przegląd po polskich miastach. No i ja tam kątem oka widzę cały czas piękne niebo, właśnie piękne widoki, dużo słońca. Tak dzisiaj zapowiada się dzień praktycznie wszędzie. Jeżeli popada na południu kraju, to bardzo przelotnie i ten deszcz będzie taki naprawdę jak na lekarstwo, chmur niewiele. Piękny dzień dzisiaj przed nami. Nowe mapy. Zobaczymy, co się będzie działo też w nocy. Także ja już teraz zapraszam. Zaczniemy sobie od stolic europejskich na jutro. Sztokholm, Helsinki deszczowe, Lizbona, Madryt, Ateny, Ankara deszczowe, a pozostałe stolice europejskie? Niekoniecznie. Dużo słońca. Układy wysokiego ciśnienia dominują w Europie. No i temperatura trzydzieści trzy stopnie w Paryżu. To będzie jutro ta najcieplejsza stolica. trzydzieści jeden stopni w Rzymie i poza tym poniżej trzydziestu, ale blisko trzydziestu w Bukareszcie, bo dwadzieścia dziewięć, w Warszawie dwadzieścia sześć. Bardzo dobrze prezentuje się Warszawa na tle innych stolic, jeśli chodzi o temperaturę i dużą ilość słońca, a to słońce teraz już dominuje w większej części kraju. Lokalnie na niebie pojawiają się chmury, ale nigdzie nie pada, a wiatr jest słaby i umiarkowany. Temperatura od piętnastu do dwudziestu stopni, więc jeżeli już jest po zakończeniu roku szkolnego albo przed, po rozpoczęciu roku szkolnego, albo przed rozpoczęciem roku szkolnego, no to takie dosyć rześkie powietrze, ale dużo słońca i temperatura, uwaga, będzie wyższa. Także po południu nawet do dwudziestu pięciu stopni, całkiem przyjemnie. W Zakopanem jednak najchłodniej szesnaście, Opole dwadzieścia dwa i w tych dwóch miastach może przelotnie popadać. W centrum kraju dwadzieścia cztery stopnie, na północy od dziewiętnastu do dwudziestu trzech. No i sprawdzamy, co się będzie działo w nocy, a powiem tak, nic się nie będzie działo w nocy. Żadne chmury nie będą pojawiać się praktycznie na niebie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, a temperatura w tym najchłodniejszym momencie nocy wyniesie od ośmiu do nawet piętnastu stopni. Warunki biometeo to, drodzy Państwo, mapa na jutro, ale ja zdradzę, że takie warunki biometeo pozostaną w Polsce do końca tygodnia. Biometr korzystny, ciśnienie powyżej tysiąca hektopaskali, dzisiaj tysiąc trzynaście, tysiąc czternaście, więc na bardzo dobrym poziomie. Temperatura odczuwalna praktycznie taka jak na termometrach i stan jakości powietrza wygląda bardzo dobrze. Naprawdę piękne dni przed nami. Można sprawdzać w aplikacji Pogoda Interia szczegóły i w popołudniowych prognozach pogody w wydarzeniach dwadzieścia cztery, na które zapraszam. Do zobaczenia.